Przed nami ostatni quest. Dokładnie, szósty. Zabić Baal'a. No. On tam nakurwia z nas jakichś moców. Jak trucizny i innych takich bombek. My musimy pokonać trzy poziomy twierdzy kamieni świata. Na drugim poziomie jest teleport. I wpadamy później na salę tronową i tam zabijamy kurwa pięć sługów z każdego aktu. Jeden generał. No, to, to zobaczycie, jak dojdziemy do tego. A lokacje są fajne takie. Mi się podobają strasznie te takie płytki i w ogóle. Sorry. Dobra. No i szukamy sobie. On się śmieje jeszcze tak szyderczo z nas. Z nas, tak. Ale my się nie damy, nie? Ups, grobowiec. No, tam miksturka leczenia tylko, dobra. Mają takie kurwa azteckie jakieś takie wzorki. O. Gincie. Blewio.
Nie mogę nieść
Czemu nie możesz? Kurwa, z tym szajsem biegam. Chuj.
Nie mogę nieść nic więcej.
Czekajcie, wyjebie to to kurwa, bo nie ma co z tym biegać. Sprzedam szajs, uleczę się. Dobra, dobra. Handel, kurwa, web. Web, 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 trupi, web szesnaście. No, może być. Dobra, level mam czterdziesty drugi. A wcale tak nie szukam wszystkiego, nie przeszukuję. Dobra. Gincie, cuchnący. Plugawiciel. Chodźcie tutaj, chodźcie tutaj. Level wskoczył. Dobra. Jazda, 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 biała gwiazda. A level mam, kurwa, czekajcie. Zajebię ich tylko, kurwa. I...
Coś tu się dzieje większego. Jakieś rozjebunda, kibole się biją. No, pierścień. Gięcie szmaty. Gorwy. Gorwiszonka. <laughs> Dobra. Nie ma co. No. Buch, ostatnia szmata padła. O. Ostatni level. No tysiąc dwieście trzydzieści osiem. Pięknie. Dobra. To teraz będziemy się zastanawiać, w co dalej pakować. Chyba parę punktów w tę odporność. A potem to coś... Kurwa, co on zrobił? Zdronował mnie. Zaorał mnie jak tir normalnie. O, tutaj w prawo będzie zejście. Drugi level. Szybko się te levele przechodzi. Pięknie mi to idzie. O, idzie jakiś kurwa kamikadze. Harakiri robi na mnie sobą. To już nie harakiri. To szlachecka śmierć. Z nagromadzenia się gazów w żołądku po prostu wyjebuje w kosmos. Albo ma taki zamiar. Kurwa, ile mikstur. O, talizman. Co nam dajesz? Do dupy z takim talizmanem. Talizman do dupy. Plus pięć do szybkiego, szybszego srania i tyle, kurwa. O, oralka. Chyba dawno nie mutowałem. Mogłaby wypaść taka, co mogę zmutować. O, popatrzcie, kurwa. Spróbował szczęścia i mu się nie udało. Znaczy mu się udało, ale wiecie. Ja żyję, on nie. Ale kurwa, kryształa mają. Ach. Oto kutas. O, czy jest zejście, czy teleport? Zaraz się przekonamy. Teleporcik. Dobra. Jeśliśmy tu zawędrowali za daleko.
O kurwa, strasznie za daleko. Dobra, dołem pójdziemy, dołem. O, idzie kamikadze. O, duży talizman. Pięknie, pięknie. Co to nam daje?
Jestem przeciążona.
Jestem przeciążona, bo mam tarczę. O! Tarcza.
Nie mogę.
Dobrze, że jest ta tarcza. Zaraz wam pokażę, kurwa. Pokażę wam tą księgę. Dobra. Czekajcie chwilę. Siemanko. Pokażę wam właśnie, jak robić te, kurde, tą tarczę. O. Wchodzimy w słowa runiczne, dajemy w przepisie formy, no coś tam. Tutaj nawet w podpowiedzi już mamy Real Ortal, czyli to jest to, co my mamy, te runy, co dostaliśmy w questie. I robimy tak, zaznaczamy sobie Real Ortal, dajemy szukaj. No i to jest to, przysięga starożytnych. I tu pisze, że to w tarczach jest. No tam jak się posłucha tego ziomka, co nam daje te runy, to on mówi właśnie, że to w tarczach jest. No i to nam daje plus pięćdziesiąt poprawiona obrona, nie, odporność na zimno i na, na wszystko plus pięćdziesiąt około procent, jak tu widzicie. No i to tyle jest. I zaraz wam to pokażę. Lecimy. O oh yeah, zejście do trzeciego levela. No i teraz szukamy zejścia do sali tronowej. Tam będzie rozpiździel. Tam będą lądować w pizdu yy, monstrów takich, kurwa, mocnych chyba. Całe misterne plany mają, więc najgorzej to będzie z piątego aktu. No, ale tam da, damy radę. O, ja, ja ich lubię, tych kurwa władców. Kwit esencja, kurwa zła. O, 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 pomóż mi, kurwa. Dobra. Za dużo kurwa, kurwa.
Mam players osiem? Mam. No bo oni coś tak łatwi są. Łatwi, łatwi, ale... Coś za łatwi. Tak, będę ładował w odporności na razie, no. Się przyda. Dzisiaj osłabienie odporności. Ścina. Ścina. Ale im to nie pomaga. Ja mimo to daję radę. Kurwa, napiłbym się czegoś, a nic nie mam do picia. W ogóle na chuj ja zbieram te zwłoki. O kysz. Gdzie ja poszedłem? Wróciłem się. Kurwa, dałem dupy. Czaszka. Na nic, idziemy już. Torujemy sobie drogę. Donikąd. O, dzielna Algida. Mrozi wrogów. Mhm. Kurwa, chciałem teleport włączyć, a wyłączyłem nagrywanie. Dobra, już jest ok wszystko. <coughs> Da, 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 da. Runiczne berło. O, to coś ciekawego. O, a jebać to. O, to tu jest. Kto tu się chowa? Ładnie. O, znowu oberwał. Mm. Ścina. Ścina, ścina nam dajcie. O, zły bal. O, jakbym tam szedł od początku, jak chciałem iść, to bym już tam był. Ale nie. Patrz, kurwa, jaki farciarz. Giń. Nie módl się, tylko giń. Umieraj. Módl się do Boga śmierci, o szybką śmierć. Bezbolesną. Bolesną. Ci wyrwali każdy, kurwa, członek. Dobra, dobra, śmigamy tam.
Yeah. O. Zaczyna się. Tak blisko byłem. A spierdoliłem. Dobra. Idziemy. O, quest. Zabij sługi Baal'a.